Zgadzamy się z tym, że zmiany są niezbędne, konieczne i potrzebne. Dobrze, że rząd wyszedł z tą propozycją. Szkoda i przykro, że wyszedł z propozycją bardzo ograniczoną. Nie ma naszej propozycji, żeby wszyscy ubezpieczeni mieli możliwość wyboru. Czy ubezpieczenie kapitałowe w OFE, czy w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Szkoda, że nie ma też propozycji dochodów do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, między innymi wynikających z trzydziestokrotności i równego oskładkowania wszystkich pracujących albo wszystkich osiągających określone dochody. Jest ta propozycja niepełna, budzi jeszcze wiele wątpliwości. Musimy sprawdzić wyliczenia te, które proponuje rząd, ze względu na to, że pamiętamy, jak przekonująco przed 11 laty też mówił rząd i osoby, które dzisiaj są w otwartych funduszach emerytalnych. Oczywiście okazało się, że mówili dobrze, ale na własną korzyść, a nie dla ubezpieczonych. Przeanalizujemy propozycję rządu. Zechcemy wypracować swoje stanowisko. Będziemy dalej prosili, by rząd nie zmuszał ludzi do tego, że muszą pozostawać w otwartych funduszach emerytalnych. Przecież dzisiaj nawet służba wojskowa nie jest obowiązkowa, tak ważna dla obronności kraju. A co mowa dla bezpieczeństwa finansów publicznych, uczestnictwo w OFE. Dobrze, że są propozycje, które dają możliwość dodatkowego oszczędzania. Natomiast oczekujemy, że te propozycje będą skierowane także do tych, którzy mają bardzo niskie dochody, bo dzisiaj preferuje ten system tych, którzy mają bardzo wysokie dochody i oni mogą więcej oszczędzać i większe uzyskiwać ulgi. Prosimy rząd, wręcz błagamy rząd, by rozpisał tak zwane dziedziczenie środków zgromadzonych w OFE i w nowych instrumentach. Myślę o tym ZAiKS-ie. Nie ma potrzeby tworzenia dzisiaj nowych instytucji. Przecież mamy pracownicze programy emerytalne, przecież mamy IKE, przecież mamy inne możliwości oszczędzania, nie zwraca się na to uwagi, tworzy się coś nowego. Ale rozpisanie dzisiaj możliwości dziedziczenia niech do ludzi dotrze, że możliwość dziedziczenia, jeśli ktoś zejdzie przed ustawowym wiekiem emerytalnym 65 lat, to jest tylko 50%. A jeśli później będzie już pobierze pierwszą emeryturę, to już to spada w ciągu 3 lat do zera możliwość dziedziczenia. W związku z tym my chcemy, by to było rozpisane, żeby to było faktyczne dziedziczenie przez osoby, które będą później dysponowały tymi środkami po osobie, która była ubezpieczona. Jest potrzeba jeszcze rozpisania także pewnych uprawnień pracowniczych, możliwości dysponowania tymi środkami, ale najważniejsze, To jest możliwość swobodnego wyboru. Do tego jesteśmy przywiązani. I druga rzecz, która dzisiaj na konferencji z ministrem Bonim padała, wydłużenie wieku emerytalnego kobiet. My złożyliśmy dobrą propozycję. Złożyliśmy bardzo proste rozwiązania odnośnie możliwości wypłaty i pobierania świadczeń emerytalnych. Kobieta 35 lat pracy i prawo do emerytury, mężczyzna 40 lat pracy i prawo do emerytury. Jest to dostateczny okres ubezpieczenia, że ubezpieczony odłoży już odpowiedni kapitał i może skorzystać z owoców swojej pracy.